Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Po hmm, kilkumiesięcznej przerwie wracam do Was. No i kochani moi, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na mm, czwartek, godzina dwudziesta, czwartek dwunastego lutego, kiedy spotkam się z Wami w programie live. Moi drodzy, myślę, że będzie to dla Was interesujące, ponieważ będziecie mogli do mnie zadzwonić. Będą wróżby <clears throat> na bieżąco, ale będę również odpowiadać na Wasze pytania w takiej kolejności, że pytanie będzie za sześćdziesiąt złotych, będą pytania za dziewięćdziesiąt złotych czy za sto dwadzieścia. Ale przede wszystkim będzie oczyszczanie jajem i diagnostyka energetyczna. W związku z tym, jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie skorzystać, to bardzo proszę, możecie opłacić blikiem, PayPal, TPay, wszystkie tutaj dostępne dla Was informacje, które będziecie potrzebować. Macie, moi drodzy, wszystkie usługi w linku pod filmem. Macie również gwarancję wykonania usługi i dopóty, dopóki możecie zapłacić, to znaczy, że możecie dokonać zamówienia. W związku z tym bardzo, bardzo gorąco Was zapraszam i do spotkania dwunastego lutego o godzinie dwudziestej. Pozdrawiam serdecznie. Pa!